Dzień dobry, bo my chcieli bylibyśmy stolik dla dziewięciu osób. Dziewięć osób to zapraszam do środka, tam mam większe stoły. No, ale my chcemy ten stolik. Ten na ogródku. Proszę państwa, ten stolik jest czteroosobowy. Nie pomieszczę się państwo, nawet państwo do tego stolika nie usiądą wszyscy razem. A jak dania przyjdą, to nawet wszyscy nie zjecie. Do środka zapraszam. Ale my chcemy. Nie wtrącam się. Róbcie co chcecie. Siadajcie sobie gdzie chcecie. To państwa zamawiane dania. Mamy sześć pizz, trzy burgery, cztery porcje frytek, dziesięć milkshake'ów, skrzydełka, smacznego. Proszę pana, pan miał chyba rację, bo my się tutaj nie mieścimy. Czy możemy zmienić stolik, bo nam się nie mieszczą dania na stole? No kto by pomyślał, no nie zmieścili się państwo. No nie, no patrz, no kto was tutaj posadził? No jakiś debil pewnie. No, ale ja nie mam większych stołów już, wszystko jest za zajęte. Muszę państwo tutaj niestety siedzieć. Smacznego!